No, bez latarek to jest tragedia. Kompletnie nic nie widać. Coś mi się buguje ta fazma, jak mi się włącza.
We're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly.
Nie ma?
Kurwa, kart nie ma. No i chuj, to inny przeklęty item. Lusterka nie ma.
Nie no, karty najlepsze. No to pentagram jest...
Pozytywki nie ma.
Nie mamy zapalniczek.
To idź szukać pentagramu.
Laleczka. Musi być.
Laleczki też nie ma.
Tablicy też nie ma.
A tylko latarki możemy wziąć, czy nic więcej?
No, dawaj, dawaj latarkę.
No weź.
Dawaj do środka.
Nie ma ani pentagramu, ani tablicy. Coś tu kręcisz.
No nie, zajebałem, kurwa, pa. Cyk, cyk. I schowane.
<laughs> No musi być, przecież zawsze jest, nie? Zmienili to.
A w piwnicy na pewno dobrze przeszukałeś?
A laleczka? Gdzie tu jest laleczka? W garażu.
Kurwa, może my tych kart może nie zobaczyliśmy dobrze.
No nie ma. Ej, nie ma przeklętego itemu, faktycznie.
To jest kurwa.
Może pochowali w innym? Nie, nie sądzę.
Nie, ty w piwnicy nie umiesz szukać.
Co?
Na pewno w piwnicy jest.
No to i zobacz.
Ej, pokaż to.
O, już wzięłam.
Co wziąłeś?
Kość. Tak tylko z latarkami jesteśmy, nie? No idź do piwnicy, jak mi nie wierzysz. <laughs> Nie ma.
Czego szukamy?
Tych itemów, ale nie ma. Coś się zbugowało. O, znalazłam ducha.
Gdzie jest?
Z pokoju dziecka. Z pokoju zabawek. Tutaj drzwi dotknął. Ale ja nie mam nic oprócz latarki. Znowu dotknął drzwi.
Tu?
O, rzuca czymś. Gdzie jest polter albo oni? O kurde. Zabił mnie! Demon. Instant mnie zabił. Pojawił się na mnie i mnie... Zaraz, zaraz. Patryk?
Kurwa, ja jestem pojebany demon. Ja nie wiem, kurwa. Spierdalam stąd.
Znaleźłeś ten item?
Jaki item?
No zabił, instant się na mnie pojawił i mnie zabił.
To miałaś totalnego pecha, bo pozytywka była. I się kampiłem z nią.
Nie było przecież pozytywki. Pozytywka jest w pokoju tu, gdzie ja byłam przecież.
No, i ja ją zajebałem.
O, impostor.
Ale ja jeszcze nie użyłem tej pozytywki.
Nie użyłeś jej?
No, słyszałeś melodyjkę?
No chyba, że był gdzieś dalej. Nie słychać było.
No to demon.
Ale to by duch śpiewał i tak.
Ale on się na mnie pojawił, co nie? I od razu by zabił. No demon, jak nic.
Dobra. Nie, ja myślę, że to spirit był. Zaznaczam spirit. Jedziemy.
Coś tu podejrzane.
No, coś jebie.
Podejrzany jesteś.
Patrzcie, spirit. Mówię wam. Deogen, no dobra.
To i tak bym się przed nim nie schowała.
Tak naprawdę, <laughs> kurwa, lalkę znalazłem na samym początku i ją wrzuciłem za pralki.
<laughs>
Żebyś jej w życiu nie znalazła i chciałem, żebyście się nie kręcili tam. I ja tak o, wchodzę do garażu, widzę, że wy wychodzicie z garażu, biorę lalkę i używam jednego użycia i wyrzucam ją znowu za pralki.
<laughs>
I tak ją używałem do momentu, w którym poszliście do pokoju ducha, to się schowałem w piwnicy i napierdalałem lalką. <laughs>
Podoba mi się. No, ale miałam pecha, bo jak był ten hard pin, to ona centralnie na mnie się pojawił, duch i od razu by zabił, co nie? Od razu, tak jak wtedy w tym Graftonie.
Pecha miałeś.
No, naprawdę. Dobra, ostatni, tak?